Cześć siemaneczko, z tej strony Prezes, ja witam was oto na następnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, w, na ekranie mamy Eurotrucka. Jest to taki, że tak powiem, poboczny odcinek mm, od tego, co ostatnio e, cały czas nagrywamy, no, ale takowe też muszą być. E, ale co, z samego początku zapraszam osoby, które jeszcze mnie nie subskrybują, do subskrypcji tam na dole, bo już bardzo niedużo nam brakuje do sześciuset subskrypcji. E, no i co? Bierzemy się w traskę. E, dzisiaj też, jak za chwilę będziecie mogli usłyszeć, mój, e, że tak powiem, pierwszy dzień z czymś nowym, a mianowicie po dźwiękach na pewno słyszycie manetki. No i nie widzicie już tego czegoś, co przedtem widzieliście na odcinkach z Eurotrucka, że sobie myszą ster- myszką sterowałem kręcenie, tylko właśnie mamy kierownicę. I na start sobie wzięliśmy taką traskę z nisko podwoziówką. Na amerykańskich ciężarówkach to w ogóle one się jakoś e, mm, nie kopyrtną, bo europejskie to są takie dość wywrotne, także tam trzeba bardziej uważać. A tutaj też mamy szerokie drogi, także w ogóle i, że tak powiem, w Ameryce tak by był mniejszy ruch według e, tych symulatorów ciężarówki, e, że tak to zwę. E, fajnie, w ogóle dawno nie jeździłem e, w jakimkolwiek symulatorze, czy to E T S-ie, czy A T S-ie. Także fajnie sobie potestować, tak? Teraz się przyjemnie jeździ, a nie tak jak przedtem na myszce. Trzeba było jeszcze uważać, czy czasami przez przypadek nie wywali się mysz myszki, jak się psiknie. Dlatego ja wtedy najlepiej zatrzymywałem gierkę. A tutaj nie trzeba. Eee, jeszcze mam kierownicę, w której jest funkcja, że ona wraca do pozycji na wprost. Eee, także jest w miarę ok. Wiem, że w sumie zajmuje dwa pasy, ale nie widzę tutaj zbędnego ruchu, gdzie bym musiał przepuszczać, tak jakby. Także możemy jechać w sumie, w sumie dwoma pasami.
To i teraz w mieście dopiero nam się zaczyna, że tak powiem, ruch. Dobra, tyle. Widź, nie, niech wi, nam przed nami będzie widoczny ten osobowy samochód. Bo jak przed chwilą grałem sobie w Euro Trucka, no to niestety, ee, co się okazało po chwili, na światłach pchałem przed sobą osobówkę. No wiadomo, jak już się pcha osobówki, to one nie chcą odjechać, tylko cały czas hamują. I musiałem się tak jakby pozbyć tej osobówki. Bo praktycznie dobrze i tak lepiej weszliśmy na E T, A T S-a niż E T S-a, bo tutaj się rozwijam. W Euro Trucku to by mi było tam pal licho, jak jadę. Bym grzał pełną, e, pełną parą, nawet jakbym się wywalił. O, tam już e, pieniążków mam pozarabiane tyle przez pracowników, że już mogę robić co chcę. A tutaj jednak zbieram na lepszą ciężarówkę. To jest moja jedyna obecnie. No i ją najwyżej wtedy, jeśli będę zmieniał, no to ona pójdzie z, pod rękę pracownika. No i tutaj chyba nawet mam ustawione też, że mandaty mam normalnie. E, także tutaj muszę się pilnować ograniczeń, żeby coś z tej trasy było. Chociaż i tak wybrałem najdroższą, jaką tylko szło, by te mm, tam bodajże dwadzieścia tysięcy dolarów wpadnie. Taka przyjemna sumka. Może na odcinku, nie wiem jak to będzie słychać, ale może być czasami to moje klikanie wkurzające. A mam nadzieję, że nie będzie źle. Ja się przestraszyłem tego i ciężarówki rozpędzonej, tutaj teraz z prawej. A w ogóle nie przepisałem sobie, momencik. Nie przepisałem sobie włączania świateł. To mi się właśnie przypomniało teraz. I sobie to na szybkości przypiszemy, czyli mam tryb, tryb świateł, przycisk zero. I który to przycisk? Nie wiem.
O. Żeby za chwilę za to mandatu nie dostać. Już wiem, który to przycisk. Przynajmniej fajnie nam się też yy, yy, podświetlił fajnie. Aha, dobra, nie ten przycisk. Yy, już niepotrzebnie zjeżdżałem. Yy, I no, kontynuując, yy, tutaj teraz sobie zbieram na jakiś nowszy ciągnik siodłowy. Yy, także no, yy, jeszcze chyba trochę mi brakuje, żeby jakiś następny zakupić, ale też levelowo stoję jakoś, że tak powiem, z tyłu. Mam tutaj dziewiąty poziom. Także też jakoś za przyjemnie, że tak powiem, nie jest. Ale wkrótce myślę, że wszystko odblokujemy. Tam chyba wszystko, co jest do odblokowania w właśnie w ciężarówkach. To jest, że tak powiem, do ee, chyba szesnastego levela. E, także niedużo już w sumie brakuje, ale ostatnio z tego co pamiętam, to tylko pod odcinki wchodzę na e, te amerykańskie ciężarówki. E, no i brzdąk. Mm, dobra. Te boty oczywiście nie mogą ruszyć po sztuczce. Ej, jednak mam wyłączone mandaty? Nie, no dobra, ale i tak będę jeździł normalnie. Mimo że te mandaciki mam wyłączone. Hmm, tak żeby w miarę, w miarę wyglądał ten odcinek, też żebym za szybko nie dojechał. Eee, obecnie mam ósmą minutę, także fajnie, ja tutaj jedną trzecią widzę dystansu już przejechałem, także fajnie, dwudziestoparominutowy odcinek będzie z tego. Taką mam nadzieję. Eee, tutaj też e, fajnie kolorki sobie podkręciłem e, w, w programie, mm, tylko albo żeby tak zostało. O, fajnie, fajnie i tak wygląda. Eee, Tak z brzydkim tym jechałem. Tak to przynajmniej taką nawigację mamy. Chociaż jeszcze byśmy mogli włączyć sobie, o, prawe lusterko. Lewe cały czas widzimy, prawe nie. Mimo że i tak mam dość szeroki kąt w kabinie ustawiony e, widzenia. A tu chcę na większy bieg? Chcę na większy bieg, dobra. A tutaj nie mogę się przyzwyczaić, że tak powiem, bo mam tylko e, dziesięciobiegową skrzynię. Nie wiem, czy to nawet jest większe, e, więcej biegów. Czy po prostu ustawiłem najmniejszą, jaką tylko szło. Szczerze nie pamiętam. Hmm. Szkoda, że tutaj są wszędzie ograniczenia praktycznie do pięćdziesięciu pięciu. Rzadko kiedy jest do chyba sześćdziesięciu pięciu. Myślałem, że to światło to znak. Dzisiaj wleciał, wleci A T S, ponieważ chciałem nagrać sklep na dzisiaj, ale trochę mało sobie podziałem z, poza odcinkami, dlatego też taka decyzja, bo chciałem w sklepie pokazywać to, co nowe czy coś, a nie cały czas to samo i trochę muszę jeszcze podbudować e, sytuację finansową tam. E, także no chwilę tam jeszcze musicie poczekać na odcinek. Myślę, że teraz jutro po właśnie dzisiejszym odcinku z A T S-a jutro wleci farming, który wczoraj nagrywałem. A chciałem dzisiaj coś innego, żeby nie było farming, bo farming, bo już chyba trzy farmingi z rzędu wydałem, z tego co patrzyłem. Także no czasami też urozmaicenie się przydaje, a właśnie dobrze, to nisko podwoziówka, nie wysoka naczepa. A co tutaj za stanie jest? Aha, światła. Światło i my dojeżdżamy na następną jakąś szybką drogę ruchu. Za nami też widzę dojechała jakaś ciężarówka. Pięknie. Dobra, my wyhamujemy, bo za chwilę będziemy komuś w dupie siedzieć.
Mam nadzieję, że też w miarę będzie mnie jakoś fajnie słychać, bo nie wiem, czy czegoś nie będę musiał sobie dokupić przez to, że teraz mam kierownicę i siedzę troszkę oddalony jednak, że od e, monitorów. Mm. No i jeszcze trzymam cały czas, że tak powiem, e, jak jadę but w podłodze. I, i no. E, czasami się fotelem po prostu cały odsuwam, że tak powiem. E, także no czasami bywam dalej niż normalnie e, od monitora. Kurde, no żeż jedź. Ale mnie wystraszył tą betoniarą. Betoniarę już bym nie przepchnął, bym musiał jednakże wtedy ją wycofać i ominąć. Coś mi się stało, że gdzieś mi się przepisał lewy kierunkowskaz jeszcze. Ale cóż, teraz to już nie będę tego zmieniał. Zresztą, żebym i tak normalnie używał kierunkowskazów, tak jak powinno się to używać, to by było dobrze. O, trąbik działa. No i fajnie. Spłacon, no i następną ratę mi pobrało z konta, także zmniejszyło mi się kawałek. Zapomniałem, że jeszcze kredyty tu mamy. Ale przez to po to jeżdżę, żeby te kredyty pospłacać i zarobić na nową ciężarówkę. Sam nie wiem zresztą, ile teraz tutaj ciężarówki w tym A T S-ie kosztują. Mm, ale fajnie by było za niedługi czas już sobie zmienić, także myślę, że teraz jak będzie mi się nudziło, to jakieś traski w A T S-ie popykam, żeby na jakbym chciał nagrać przyszły odcinek jakiś następny z A T S-a, to właśnie już z innej ciężarówki. Może już i nawet mocniejszej, bo wtedy jak poziom nam się podwyższy, to na pewno będziemy mogli wpakować jakiś mocniejszy silnik. Tutaj sam w sumie nie wiem, ile mam koni na chwilę obecną. Bym musiał wejść pod Escape, tam na pewno będzie pisać. Ale myślę, że nie całe pięćset tutaj mam, jakieś czterysta sześćdziesiąt, coś w ten deseń. E, także no.
W miarę sobie radzi ta ciężarówka. Zresztą wszystkie amerykańskie ciężarówki w miarę sobie radzą. Te, co mają najmniej koni, to ino tak trochę wymiękają. Mm, ale wiadomo, ktoś jak już kupuje, to myślę, że właśnie w takich symulatorach nie używają tych najmniejszych yy, silników, chyba że specjalnie chcą, żeby ta ciężarówka w tych trasach się tak męczyła, a nie, że fajnie się rozpędza. Także no, my powoli już chyba za chwilę będziemy dojeżdżać do celu. No, czyli tak jak mówiłem, dwadzieścia, dwadzieścia parę minut będzie odcinek, taki fajny. W ogóle nie wiem, czy wczoraj wyszedł ten odcinek z farminga, czy... A nie, on dopiero wyjdzie. Czyli nie, będę musiał coś jeszcze jednak na, nagrać, bo to co mam nagranego to chyba prawdopodobnie wyjdzie w czwartek. Mm, a nie mam wtedy nic na jutro. E, bo jest to farming z Hubertem na wrzosach, mm, które wrzosy wyjdą u Huberta, ale prawdopodobnie e, w środę, a on ma właśnie pierwszy, musi wydać odcinek przede mną, więc ja prawdopodobnie będę musiał sobie poczekać z tym odcinkiem na, na czwartek. Także no troszkę muszę, że tak powiem, zwlec z nim. Ja przez chwilę już myślałem, że nie wiem, jadę z chłodnią, bo tak, ale to zapomniałem wrzucić większy bieg oczywiście naszej ciężarówce. Tutaj tą poboczną trzydzieści trzy mile. Nieźle, jak tutaj do firmy trzeba jeszcze trzydzieści trzy mile duż bokiem zrobić autostrady. I tak jakby asfalt obok asfaltu szedł pięćdziesiąt kilometrów. Coś takiego. Także no, sporo. Mila jest oczywiście dłuższa od kilometra, także no sporo. Tu my jedziemy cały czas koło autostrady, a tutaj jest normalny asfalcik. Także tak sobie nie wiem, czy to tak naprawdę jest, czy tak A T S sobie wymyślał te drogi. Bo to masakrycznie trzeba by było dużo nadrabiać, żeby dojechać sobie do autostrady. A tam praktycznie firma położona przy samej autostradzie. Widzę punkcik już. Zresztą dojeżdżamy.
Chyba że jest połączenie jakieś, a tam nas po prostu wysłało, tak? Fajna, szybka traska, tak jak myślałem, tutaj bez żadnych, e, że tak powiem, e, sztuczek czy czegoś. Dojechaliśmy sobie na spokojnie, bez żadnych uszkodzeń. E, także no, fajnie tak to wtedy. I co? Jedziemy sobie, zobaczymy, jak tam będzie wyglądało nasze D P po dzisiejszym transporcie i stan konta też. Autoparkowania nie będę używał, bo przynajmniej te piętnaście P D nam się też przyda. Każde zresztą P D nam się przyda. Ue. Odczepiamy naczepkę i tak sobie, e, praktycznie kończymy odcinek. Hmm, praktycznie dwadzieścia minutek. Fajnie się wyrobiłem. Nie będziecie mieli długiego odcinka. A jeszcze nie wbiłem dziesiątego poziomu. No ale fajny, e, dzisiaj przychód przyszedł. Doskonale. Także fajnie. E, no i co? Tu jest, tak jak mówiłem, opisana nasza ciężarówka. Jest opisana. O, mamy jakieś uszkodzenia, ale nie ma, tej nie ma rych tego. Ile ma koni? Yy, aha, tu jest. Aha, równe pięćset mam w tej ciężarówce, także już nie jest to jakaś słaba w sumie ciężarówka, ale chciałbym za niedługo wymienić ją na jakąś nową. Yy, także co? Yy, ja myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Wtedy mam nadzieję, że odcinki z kierownicą Wam się będzie po-, będą podobały. Zawsze to jakoś fajniej wygląda. Za niedługo też myślę, że odcinki z kierownicą na farmingu. Także co? Zostawcie łapeczkę w górę. Mm, tak jak mówiłem, nowi, nowe osoby mogą zejść tam na dół i zasubskrybować, bo praktycznie odcinki są, e, codzienne.
Mm, także jest co oglądać sobie. No i co? Do następnych odcinków. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.